Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Mamy sobotę, 18 października. No i dzisiaj jest dość hardkorowo, bo nie dość, że zimno, to jeszcze spory opad deszczu. Przyszło zimno ze Skandynawii. Ja w tygodniu sprawdzałem lasy liściaste i dzisiaj będzie taki materiał łączony. Niestety grzybów w tym październiku nie ma za dużo, także będę łączył materiały. Teraz na początek pokażę Wam sytuację z lasów liściastych w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym, a potem zabiorę Was w bory sosnowe. Dobra, szkoda gadać, nie przedłużam. Zaczynamy! Koszyk na chwilę obecną pusty. Jestem na Trójmiejskich Górkach. Pojawiają się pierwsze grzyby tutaj blaszkowe, muchomor cytrynowy. Tak oto wygląda. I tutaj po lewej stronie pierwszy gołąbek. Ale na razie TPK i górki puste, nie widać żadnego borowika. Tutaj kolejny grzyb, zobaczcie, twardzioszki czosnaczki. Całkiem niezła kolonia. O tak może będzie lepiej je widać. Można je sobie pozbierać, wysuszyć, zmielić i mamy przyprawę a la czosnek. Tak wyglądają. No nie mogę powiedzieć, że w lesie nie ma grzybowego życia, bo jak widzicie, to coś tam jeszcze rośnie. Zerknijcie tutaj na dole kolejny grzyb jadalny, lakówka ametystowa. Taki kolor fioletowy. Dosyć małych rozmiarów, więc trzeba by było naprawdę sporo jej pozbierać, żeby się nią posilić. Ale grzyb jadalny, tak jak powiedziałem na wstępie. Purchawka chropowata. Wszystkie purchawki rosnące w Polsce, dopóki są białawe, to są jadalne. A ten gatunek, czyli purchawka chropowata, to zawsze kojarzył mi się z takim wysypem borowików. Jak się pojawiała, to za tydzień, dwa pojawiały się borowiczki. Mam to sprawdzone. Najczęściej mówię, bo kto wie, jak będzie teraz. Na pewno to sprawdzę. Dzisiaj grzybów za bardzo nie ma, aczkolwiek rosną jakieś gatunki jadalne. Za to widok jesiennego lasu wynagradza wszystko. Przepięknie przebarwione już liście, a za chwilę będzie jeszcze piękniej. Po 40 minutach tak właśnie wygląda koszyk w lasach liściastych. Żadnego grzyba z gąbką nie miałem, no ale honor grzybiarza uratowałem, bo namierzyłem o tu po drodze lejkowiec dęty, a tu zobaczcie, przechylony rośnie borowik szlachetny. No nie mam sumienia go nawet zrywać, niech tu do końca się rozsieje. I tak nie miałbym co zrobić z jednym grzybem. Kawałeczek dalej widzę coś jeszcze, ale nie wiem, czy to jest jakiś grzyb. Tak, był tu drugi. Popatrzcie, jak wyjedzony. Kolejny borowik szlachetny. No ładniejszych nie jestem w stanie wam pokazać, bo po prostu ich nie ma. Ale tu w krzakach widzę borowika podgrzybka opruszonego na 100%.
Tak oto wygląda. Ale też zostawiam, no co z raptem, co ja zrobię z jednym grzybem? Niech tutaj się rozsiewają, a dzisiaj bardziej tak obrazowo wam pokazuję sytuację. Słabiutko, naprawdę słabiutko jak na połowę października. No jak kolejnym ratować honor, to zaraz zobaczycie jakim. Ano takim. Szok. Jak on się tutaj uchował? No muszę go sprawdzić, bo całkiem sympatycznie wygląda. Pokaż ty się. O, ale od spodu no rewelacja. Jak będzie zdrowy, no to zrobi robotę. Już z takiego jednego to przecież pół garnka sosu. A nie wygląda, żeby był robaczywy. Zwłaszcza szczególnie tutaj pod tym trzonem. No, jak najbardziej do sprawdzenia. W nodze były pojedyncze dziurki, ale kapelusz jak najbardziej do zabrania. Na pewno coś z niego będzie. U góry widzę pojedynczą dziurkę do wykrojenia, ale tak, to trochę tego grzybowego mięska tutaj mam. Zobaczcie, kolejny podgrzybek, jak to mówimy na tego typu grzyby, ale to jest podgrzybek borowik oprószony, a teraz ta nazwa chyba suchogrzybek oprószony, z tego co mi się wydaje i pamiętam jak czytam atlasy. Tak oto wygląda fajny taki aksamitny kapelusz. Zobaczcie, jakie pojedyncze krople wody, takie żółte przebarwienia. W miejscu uszkodzenia robi się taki lekko czerwonawy i tak właśnie wygląda. Jak jest wysyp, to praktycznie cały koszyk można pozbierać. Ale w tym roku takiego wysypu nie ma. Dzisiejsze grzybobranie w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym kończę takim pięknym, świeżym muchomorem czerwonym. Niech to będzie dobry prognostyk, że na koniec października jeszcze jakieś borowiki do koszyka wpadną. Naprawdę bardzo piękny grzyb. Tak jak widzieliście, lasy liściaste jeszcze nie zasypiają. Udało się namierzyć 3 borowiki, parę suchogrzybków opruszonych i kilka innych gatunków jadalnych. Także lasy liściaste jeszcze ostatniego słowa nie powiedziały, ale jak na połowę października to naprawdę jest słabo. A teraz zabieram Was w bory sosnowe. Zaczynamy! Koszyk jeszcze pusty, zobaczcie. Dzisiaj, no jak mówiłem z początku, taka deszczowa pogoda, ale popatrzcie, jakie piękne rydze mnie przywitały. Tutaj pierwszy, dużych rozmiarów. O tak wygląda. A tutaj w trawie widzę kolejnego, a nawet dwa, bo tu też schowany taki mniejszy. Troszeczkę ubrudzony, ale ten naprawdę fajnych też rozmiarów. No zobaczymy, co to dzisiaj będzie. Ten sezon bardzo ciekawy. Zobaczcie, jaki rydz. 3 rydze wpadły na początek. No słaby ten sezon, co tu dużo mówić. Muszę się tutaj pokręcić. O, jeszcze widzę kolejnego chyba. Zobaczcie tutaj. Nawet dwa. A i chyba więcej. Taki.
Tu schowany jeszcze maluszek i jeszcze tu następny. A, jeszcze zobaczcie, jak pochowane. Ewidentnie muszę się tutaj pokręcić. No to fajne rydzyki wpadły. 7 rydzów w koszyku, a tutaj mam kolejnego mleczaja. Popatrzcie, jak wygląda przy leśnej drodze. No dzisiaj zaskoczyły mnie te mleczaje. Bardzo ładny, kolejny fajny. Zlany deszczem i tak właśnie wygląda. O tych jamkach zawsze wspominam. No są cudowne. Piękny grzyb. Na chwilę obecną żadnego borowika nie namierzyłem, a byłem już w kilku takich borowikowych miejscach, na takich liściastych wysepkach. Tutaj czubajka, najpewniej gwiaździsta. No mam nadzieję, że trochę czubajek dzisiaj wpadnie, może jakaś kania, która jest większa. Pół godziny w lesie i sytuacja wygląda no właśnie tak. Nie mam żadnego grzyba z gąbką, ale pojawił się świeżutki muchomor czerwony. Czyli jak pojawiają się muchomory czerwone, no to czemu gdzieś tam nie może stać jakiś maleńki borowik szlachetny? I na to liczę. Nie liczę na jakąś niewyobrażalną ilość, bo nawet nie ma na to opcji, ale na 2-3 sztuki szlachetnych, no na połowę października, zbyt wygórowanych wymagań to nie mam, tak uważam. Dobra, nie poddaję się i szukam dalej. Bardzo dużo słyszę odlatujących gęsi, nie ma się co dziwić. Północny wiatr sprzyja odlotom. Mam swojego pierwszego podgrzybka brunatnego tutaj na leśnej ścieżce. Jest jeden. Jakby tak wpadło z 15, to byłbym bardzo rad, ale na razie nie zapeszam. Te trzaski, które możecie słyszeć, to niestety od wiatru. Dzisiaj jest dość silny i mikrofon właśnie takie trzaski zbiera. Staram się zasłaniać wiatr sobą, ale nie zawsze się to udaje. Przyszedłem teraz na miejsce podgrzybkowe. Jest kolejny, zobaczcie jaka presja. Wyjedzony tutaj z góry, ale takim trzeba się też zadowolić, jak grzybów nie ma. W takim terenie się poruszam. Znowu zaczęło padać. Szczapki to już mi dosłownie krople lecą, ale jakieś podgrzybki się pokazują. To i taka pogoda nie straszna. Trzeci na mojej trasie dzisiaj. Jakże ładny. Chyba najładniejszy. Pokaż się Państwu. O, piękny będziesz. O, nie mogę sobie z nim poradzić. Tak oto wygląda. Zlany deszczem, widziałem go z daleka. Jak najbardziej do sprawdzenia. No ewidentnie jestem w dobrym miejscu, bo pokazują się kolejne. Zobaczcie teraz tego. Bardzo dużych rozmiarów. Ten deszcz pomaga w szukaniu, bo te kapelusze z daleka naprawdę się świecą, że tak powiem, błyszczą, wyróżniają. Trochę podgrzybków teraz wpadło, no i trochę czubajek, ale czubajek wam nie pokazuję. Tak oto wygląda mój koszyk, zaraz godzina w lesie, no troszeczkę się teraz ruszyło, ale co chciałem zauważyć, to jeszcze tydzień temu sporo było maślaków sitarzy.
Maślaków pstrych, a teraz już totalnie nie ma. Grzyby w odwrocie. Grzyby w odwrocie, młodych owocników nie widzę. Pozostałości jeszcze sprzed tygodnia, ale żeby takie malutkie kapelusze, czarne łebki czy coś, no to nie ten okres, nie w tym sezonie. A ja chodzę w takim lesie, popatrzcie. Jakiś czas temu mówiłem, że jak wpadnie 15 podgrzybków brunatnych, to będzie fajnie. Powoli coś tam zbieram. Tutaj kolejne dwa. No ten taki mniejszy uchował się, jakościowo fajny. I tu jego braciszek, ale żeby dzisiaj jakieś rodzinki albo większa ilość, nie ma o tym mowy. Szkoda. Tutaj mój koszyk. No trochę grzybków zaczyna już w nim być. Zaraz 2 godziny w lesie. A tu maślak pstry. Mówiłem przed chwilą, że już ich nie ma, ale jeden się pojawił i to całkiem dobrej jakości. Tak oto wygląda. Pięknie pachną. Zobaczcie. Bagniak, miodówka. Tak na nie mówią. I zaraz wyląduje w koszyku. Bardzo często są zdrowe. Miejsce podgrzybkowe nie zawodzi. Nie wiem który, ale może 8 albo 9. Podgrzybek brunatny. Fajnie, bo mało podgrzybków, ale zdrowe. I dlatego wpadają do koszyka. Zobaczcie. No niczego sobie, kolejny podgrzybek brunatny. Na takiej skarbce. Ale tutaj zaraz wam pokażę. Po lewej stronie pierwsza gąska zielonka namierzona z tychże borów sosnowych. Tak oto wygląda. No były przymrozki, także wszystko się zgadza, gąski zielonki się pokazują. Tak ten czas szybko leci. Z rana dość duży opad, a teraz pogoda się robi. Słoneczko wyszło, przed chwilą świeciło, ale rano to był hardcore. 4 stopnie, spory deszcz i jak chodziłem, to się zastanawiałem, co ja tutaj robię. Ale pasja zwycięża i nawet w takie warunki człowiek jedzie do lasu, żeby szukać tych leśnych skarbów. Ale piękne. O taka pogoda właśnie. Cały jestem mokry. W lesie pada, gdzieś tam w oddali przebija słoneczko. Konkurencji żadnej grzybowej nie mam. Jakoś mnie to nie dziwi. Przyszedłem teraz na miejsce, gdzie występują gąski zielonki. Tak oto wygląda bór sosnowy. Pod spodem mój koszyk. I mam pierwszą, ale to jest dopiero pierwsza. Jakiegoś wysypu większego nie widzę. Pokręcę się tutaj. Może jakieś jeszcze wpadną, a może kurki, bo często tutaj też udało mi się Znaleźć nasze pieprzniki jadalne. Czasem mam wrażenie, że te grzyby mnie słyszą. Popatrzcie, pieprzniki jadalne, czyli kurki się pojawiły. Tutaj dwa, ale tutaj większe owocniki, a tutaj piękny podgrzybek brunatny po środku. Także kureczki mnie usłyszały, do jajecznicy jak znalazł. I zobaczymy zaraz tego podgrzybka. No i myślałem, że dzisiaj nie namierzę żadnego borowika, a popatrzcie, udało się. Tutaj pod tą sosenką. Zobaczcie, jak wygląda. Starszej daty. No nie będę go już zrywał, bo nie dość, że namoknięty deszczem, to nic z niego nie będzie. Ale jest. Honor uratowałem takim oto borowikiem szlachetnym. Dosyć duży, popatrzcie, jak cała moja ręka. Wracam powoli do samochodu, już ciężko się nagrywa, spadające krople przełączają mi tutaj na telefonie funkcję, ale popatrzcie jeszcze, jaki piękny podgrzybek brunatny. Z góry prawie jak kapelusz borowika. Kolejna leśna ścieżka. Chyba najwięcej dzisiaj tych grzybów to właśnie w pobliżu tych dróg leśnych rosło. Jest następny podgrzybek, ale się rozpadało. Możecie mi wierzyć, przemoknięty jestem cały. O tak jak wygląda mój rękaw. I teraz te grzyby też zmoczone deszczem. Jeszcze trafiłem sarniaka sosnowego. Patrzcie, jak wygląda. Krowia morda, tak na niego mówią, z takimi łatkami trochę jak czubajka kania. Pod spodem ma kolce. Tych kolców się pozbywamy i możemy smażyć jak kotleta schabowego. A tutaj u góry dostrzegłem kolejnego podgrzybka brunatnego, także trochę tych podgrzybków wpada. Spojrzenie na koszyk. No nie jest aż tak tragicznie. Początek był słaby, nie było grzybów, potem się rozkręciło. A teraz popatrzcie, trzyosobowa rodzinka tutaj podgrzybków brunatnych, także muszę się tutaj jeszcze na tej skarpce troszeczkę pokręcić. O panie kochany, co mnie tutaj na sam koniec tego grzybobrania dzisiaj spotyka? Zobaczcie, jakiej wielkości piękne kurki, ale naprawdę ta jedna tutaj to jest sporych rozmiarów. Może warto ją pokazać? O, ale już zmierzam do samochodu. Marzę, żeby usiąść w suchym, w ciepłym, a jeszcze kureczki muszę pozbierać. I ja już na dzisiaj kończę to grzybobranie. Tak jak widzicie, jestem cały przemoknięty, zmarznięty, ale szczęśliwy, bo jeszcze coś w lasach udaje się znaleźć. Dominowały dzisiaj czubajki, wpadło trochę podgrzybka i na koniec honor uratował starszej daty borowik szlachetny. Jutro niedziela, także też się zastanawiam, gdzie pojechać. Chyba ma być lepsza pogoda niż dzisiaj, także będzie się lepiej chodziło. Ja tymczasem się z wami żegnam. Bądźcie szczęśliwi, zdrowi, uśmiechnięci. Dużo radości, przemiłego weekendu wam życzę i do następnego filmu. Cześć!